Siema, z tym WalHub, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Hromowy.
Siemano.
No i dzisiaj będziemy, mam dwieście złotych balansu i on będzie mi rozkazywał, jakie skrzynki otworzyć. Yy, gdzieś w ciągu filmu będzie kodzik za dwa złote na case dropie. Gdy możecie daily skrzynkę sto dwadzieścia cztery godziny otworzyć, yy, premium możecie kupić i doładować konto, macie tam przelewem bankowym, G dwa Pay, PaySafeCardem różne płatności, no i co, lecimy. Dobra, jaką skrzyneczkę mam otworzyć?
Kod WalHubQ, pamiętajcie.
O, kod WalHub, dobrze mówi, bo zapomniałem powiedzieć.
No. I możecie wbić na mój kanał, jak chcecie, tam macie opis.
O, no w opisie będzie kanałek.
Dobra, i weź zjedź niżej trochę. Do ilu tak mogę otworzyć skrzynkę?
No, masz dwieście złotych balansu.
To w sumie może taką o chill out dawaj. Chill, to się wychillujemy.
To. <laughs> Jedną?
Dawaj jedną, wal.
Dobra.
No. Ciekawe co wyleci.
Coś czuję, że tak wyleci, nie wiem czemu. O!
Stój. O kurde, zobaczymy.
Będzie plus raczej. Mi się zdaje, że plus będzie. Uuu, sześćdziesiąt złotych!
sześćdziesiąt złotych? O, ale proficik.
Chłopcu trafił. Sprzedajemy.
Czyli z dwóch, czyli z dwóch dyszek możecie zrobić sześćdziesiąt.
No, <laughs> sprzedajemy?
Yy, albo zostaw, zostaw.
Tak? Dobra.
Zrobimy upgrade'a zaraz. Yy, dawaj teraz może piknikową walimy.
Dobra. Piknikowa.
Albo dwie piknikowe. Dwie piknikowe teraz.
Mm, piknikowa. Dwie piknikowe, dwadzieścia sześć złotych. Jak jest raz, dwa drop, to jest, się opłaca, a tak to wątpię. Nie, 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 te, nie lubię tej skrzynki otworzyć.
O ja, no teraz słabo.
No.
Dobra, to sprzedaj to i, i ten, idziemy na profil, wejdź.
Na co?
Na profil. Profil. Sprzedamy tego, tego. Tego skina za sześć dych.
Aha. Sprzedajemy.
No. I spróbujemy może kosę zrobić dzisiaj w tym odcinku, nie?
Tak, jakiś gruby profit musimy zrobić dzisiaj. No. Dawaj, dawaj.
Czekaj, mo-, może taką teraz za trzy dyszki. Weź zjedź na dół, na dół.
Tu ma trzy dyszki. Trzy letnie, trzy.
To weź tą może letnią. Jak coś siądzie, to będzie super totalny.
Masz trzydzieści trzy procent, więc no.
No, to kurde słabo. trzydzieści trzy procent. <laughs> Ciekawe, czy się poszczęści.
Nie.
Jaka kupa.
No.
To nie idziemy na takie procenty pół na pół czy coś takiego, bo to się nie opłaca, bo stracimy wszystko.
<laughs> Możesz premium otworzyć, bo tam jest lepszy drop.
Yy, dawaj premium może jakąś, zobaczymy.
Mhm.
Yy,
Polecam tą skrzynkę, nic nie mówię, ale polecam tą skrzyneczkę. To jaką?
to dawaj, no kurde, dwadzieścia pięć ziko masz tam niżej. Albo do góry, szympańska, szympańska do góry.
Yy, dobra.
No.
Ile?
Dawaj szympańską. Jedną.
Dobra. Jedna skrzyneczka leci.
Zobaczymy.
Jo, ty myślał, że cesarz już, kurde.
O nie, ten Deagle za cztery złote najgorszy.
Pięć. Zostawić?
pięć. Sprzedaj może.
Dobra. Jeszcze raz czy ją, czy nie?
Dawaj jeszcze raz.
Dobra.
Już ile minut? Z trzy minuty są, nie?
Nie wiem.
Może serio tak słabo teraz ciągle idzie?
Uuu.
Dobra, zmieniamy tą skrzynkę, ale i tak nie profit.
Ustawić?
Nie, sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj.
Dobra, da dawaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt może jakieś czy coś, nie wiem. Albo dobra, ty już decydujesz, to rób ty.
Do góry dawaj bardziej. Yy, może dawaj... Trochę. Mm. O kurde, przygody jest za droga, to nie.
<laughs>
Daj może weźmy Saja. Saju na wakacjach.
Dobra, dwadzieścia złotych. Skrzyneczka.
I dawaj, dawaj dwie może.
Dobra, tu nawet skiny są jakieś.
Są jakieś spoko, ale...
No, taka koska.
pięćset złotych.
<laughs>
Jezu, jakby kosa wyleciała, to byśmy już byli zarobieni. Nie, ja...
O, jest dobrze chyba, mi się zdaje, że dobrze. Jest czterdzieści złotych to na pewno.
Nie.
No!
Ole proficik. Sprzedawaj wszystko.
Jeszcze raz co?
I, i otwieramy skrzynkę z kosą. Jeszcze raz dawaj. No jeszcze raz może.
Jak już z kosą? Jak kosa kosztuje trzysta osiemdziesiąt.
<laughs> Co ja gadam?
<laughs> Tak, sprzedałem, sprzedałem.
A ty sprzedałeś tam to, czy zostawiłeś?
Mm.
O ja, teraz słabo poszło.
Czy ja wiem?
Teraz będzie trzy dychy.
pięćset sześćdziesiąt trzy.
Co? Jaki profit? Dawaj jeszcze walimy. Teraz wali, wal trzy takie skrzynki.
trzy, dobra. sześćdziesiąt złotych.
O kurna.
Ale profit daje skrzynia. No, chyba profit, mi się zdaje, że profit.
Nie.
Dalej. Oj, nie, tak nie. P- połowa.
Dobra, sprzedawaj i... Ile mamy złoty?
sto siedemdziesiąt.
F pięć. sto siedemdziesiąt? To dawaj inne skrzynki. Walimy.
No.
Daj może D M G, D M G. Bo ja go oglądałem na, na, na dół, niżej, niżej.
D M G. Tata?
A no.
Ile?
I dawaj takie trzy.
Okej.
I musi coś siąść dobrego. Jak kosa siądzie, to jesteśmy przez cały odcinek zarobieni.
Okay. Oj, oj. Nic.
O Jezus. Kurde, otwieramy teraz, czy co?
pięćdziesiąt jeden. E, to jest, patrz.
Ile na proficie?
pięćdziesiąt jeden tylko.
Przynajmniej.
Ale nie jest na proficie, ale tylko dziesięć złotych.
To dawaj jeszcze raz.
Myślałem, że to będzie jakieś, nie wiem, z czterdzieści złotych, więc... A to tylko dycha to.
To mi to się w sumie opłaca.
No.
O kurde.
Jo. <laughs> Ale to wleciało.
Siadło.
O, i siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć złotych. Dobra, dawaj jeszcze tak profity walimy.
No.
Jeszcze raz dawaj. Ostatni.
Dobra, leci.
Jakby tu teraz kosa siadła, nie?
Jest kosa! Jest kosa!
Chuj, jest kosa! Ja pierdolę!
Chłopcu trafił. <laughs>
Sprzedawaj to. Idziemy na, skrzynk-, na skrzynkę z kosą. Mamy cztery stówy, chłopie. Albo na koniec otworzymy skrzynkę z kosą.
Dobra.
Na koniec. To dawaj teraz coś droższego, za stówę coś teraz.
Da, dawaj może tego, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt knajfa.
Dawaj.
Albo wulkana dwa razy. A, no, dobra, w kosę, tak?
No.
Dobra.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jak to siad-, si-, siądzie, to jesteśmy na takim proficie, że to masakra.
Już jesteśmy na proficie.
Kurde.
Proszę.
Jest!
Jest! Jest. Good.
<laughs> Chłop.
Sprzedawaj. I otwieramy na koniec skrzynki z kosami, nie?
Pa, dwie będzie można.
Normalnie.
To dwie, otwieramy już? Dwie? Będzie stać dwie?
No dawaj jeszcze jedną.
Nie, nie będzie stać. Jedno. Chyba nie będzie stać.
Nie, otwórzmy teraz. Otwórzmy teraz, dawaj.
Nie będzie stać na dwie, nie? Nie.
Kurde. <laughs> Nie.
Chłop to dropnął bez kitu.
Ale ja mam szczęście.
<laughs>
Każdy zostawia łapę, nie?
Glut knife.
Glut. Ile warty? Ale mamy cel zrobiony.
trzysta trzydzieści.
Dwie.
No. Na zero. Sprzedajmy?
No dobra. No dobra, sprzedaję.
Jeszcze raz?
I teraz jeszcze jedną i upgrade'a jedziemy, nie? Na maksa lecimy upgrade'a, nie?
Dobra.
Jak nie siądzie, to <laughs> rozwalam biurko. <laughs> No shadowy!
O nie, najgorsza kosa.
Dobra, to dawaj, upgrade'ujemy.
Najgorsza kosa.
Upgrade'ujemy to.
Dobra. Na ile? Raz pół? Dobra.
No, dawaj razy pół i, i idziemy i sprzedajemy to.
Dobra, kurde.
Proszę.
Jest, dobra.
Jest. Jaki fart. Dobra, zostaw to jeszcze, zostaw, zostaw. Sprzedaj to teraz.
Sprzedać? Dobra.
No. Na koniec jeszcze coś dobrego otworzymy. Ile już jest minut?
Nie wiem, nie wiem. Dawaj, le- lecimy.
Yy, dawaj. Kurde, przygody, przygody. Na dół, na dół, niżej. Prawo, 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 prawo.
Yy, dobra.
No.
Ile?
Jedną dawaj. Jedną, jedną.
Jedno? Dobra. Ale co dał D M G, to ja nie wiem. <laughs>
Kto nie ryzy-, ryzykuje, ten nie pije szampana!
Jest plus.
Jo ci pierdziela, jaki drop.
sto trzydzieści osiem.
sto trzydzieści osiem. Dobra, to trzy dyszki plus.
No, cztery dychy prawie.
Spoko. Dawaj jeszcze jedną. Dawaj jeszcze jedną.
Dawaj trzy od razu, tak o.
<laughs> Dobra. Jak się siądzie kosa za osiem stów, to chłopie, ja nie wiem, walę świecę.
O ja.
No jakie gówno. Plus pięć dych. No.
sto siedemdziesiąt, czyli sto dwadzieścia złotych na minus. Mamy sześćset złotych. Co panie robimy?
Sześć. Dawaj coś innego. Dawaj tysiaka robimy z tego.
Siaka. Kosa?
Dawaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt kosy. Dwie.
Dobra, i dwie może co? Ile kos? Il... Dobra, czekaj, kosa.
Oj.
No.
No.
Il... Jedno?
No, dawaj jedną.
Dobra, lecimy.
Czy nie? Dwukusy.
Nie dała. Kurde.
A jakbym ci zrobił dwa koła, to byś mi dał ten? Ej, dawaj jeszcze jedną, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. O kurde.
Bo i tak jesteśmy na proficie.
Włączyłem, czekaj, już idę.
I teraz będziemy otwierać pięćdziesiąt na pięćdziesiąt skrzynki. Teraz.
Da, dawaj później kosa i koniec odcinka, bo to już się coś dzieje na tym odcineczku to.
<laughs>
No nie!
Stój, no ja pier... Dobra, idziemy na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie będzie, nie będzie stać na kosę. Dobra, no, na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Co dać na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
No.
Asimówkę może, co?
Nie wiem, kurde, ty.
Asimov? Bo to jest sześćdziesiąt złotych.
Asimowa dawaj, Asimowa.
Dobra, ile? Trzy? Cztery?
Dwie.
Dawaj trzy.
Dobra, jak chcesz. Jak siądzie, jak dwie siądzie, to znaczy, że...
Trzy muszą. To już jest plus totalny.
Dobra, dwie.
Chyba jedna się.
A nie, jedna.
Nie, jedna, jedna.
Jesteśmy chyba na plusie, nie?
sto osiemdziesiąt trzy. Nie, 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 minus. O nie, na plus.
Nie, na plus.
Jeszcze raz.
No dawaj jeszcze raz. Jak teraz siądzią te, te, te trzy, to ja nie wierzę w to.
Dobra.
To jest scam totalny, nie? To scam.
Dwie, mamy dwie.
Stój. Mamy dwie, dobra.
O kurde.
Sprzedawaj to. <laughs> Jaki profit.
trzysta osiem.
Ile już jest? Trzy pięćset?
Trzy, trzy. pięćset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Dawaj kosę, otwieramy na koniec odcinka.
Dawaj. Dawaj. Nie, czekaj, czekaj, na dwie uzbieramy. Na dwie uzbieramy. Jeszcze dawaj jakieś skrzynki droższe. Za dwie stówy czy coś.
Tak mówisz?
No.
Dobra.
Dawaj, kurde.
Ja bym poszedł dalej z tym, z tym jakoś. O, dawaj tygrysa, co?
Dawaj tygrysa, no. Dwa tygrysy walimy. Jak siądzie profit, to, to, to jesteśmy, to jesteśmy takim proficie i...
Tylko żeby ten, żeby tylko nie auk wypadł. O nie.
O, Chantikao. To może być plus.
Nie.
Jakie to jest gówno.
No dobra. Dawaj kosę otwieram na koniec, bo już nie będzie stać nas, no.
Dobra, dawaj kosę.
Ostatnia kostka w tym odcineczku.
Albo shadowy, albo gówno.
Oby nie shadowki, oby nie.
Albo shadowy, czyli gówno, albo coś dobrego.
O!
Nie, no kurde, no.
Jo. Dobra, ale mamy kosę.
Daj upgrade'a na shadowy. Dawaj upgrade.
Nie, upgrade'a już nie tyle. Mi się zdaje, że już tyle, bo nie ma co.
Dobra, to sprzedamy.
Dobra, to dziękuję za oglądanie, zostawcie subika, łapeczkę w górę, wbijajcie do Hromowego, bo widzę, że profit zrobił, to należy mu się promo.
Cicho, cicho, cicho.
No.
Wbijajcie na, na, na mojego Discorda i na twojego i zostawcie sobie dzwoneczkiem, łapeczkę i wpiszcie kod WalHubQ na stronce.
No, no. To dzięki za oglądanie, siema.
Siema.